Cześć, z tej strony Magda. Dzisiaj nagrywam z cudownej hali dla psów w Czechach. Dzisiaj będę też miała dla Was kolejne nagranie. Zanim jednak zaczniemy, przypomnę Wam szybciutko, o czym mówiłam ostatnio. Czyli ostatnio skupiliśmy się na tym, dlaczego warto zaangażować się w dodatkowe aktywności ze swoim psem, co zrobić, aby stworzyć z psem relację satysfakcjonującą dla obu stron i czerpać z niej jak najwięcej oraz co zrobić, aby pies sam chciał z uśmiechem na pysku wykonywać Twoje polecenia, abyście mogli wspólnie podejmować nowe wyzwania. Brzmi super, prawda? A dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam o tym, dlaczego tak ważne jest to, aby pies chciał robić z Wami coś więcej i trenować. Zanim więc zaczniemy planować trening, najpierw musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy nasz pies ma motywację. Co lubi, co jest dla niego nagrodą. Musimy tą motywację zbudować lub nie. To zależy, bo niektóre psy mają ją w pakiecie, dopiero później przychodzi ten czas na docelowy trening, naukę umiejętności. Żadna istota nie lubi przymusu, prawda? Lubimy mieć wybór i z psami jest właśnie podobnie. Lubimy chcieć coś zrobić. To przyjemne uczucie. Zastanówmy się na swoim przykładzie. Czy wolisz, kiedy ktoś narzuca ci, co masz zrobić, czy wolisz mieć wybór? Czy chętnie wykonujesz pracę, do której ktoś cię zmusza, czy wolisz dostawać wyzwania, które cię rozwijają? Tak samo działa to w pracy. A kiedy wiesz, że twoja praca ma cel, kiedy czujesz wizję swojej firmy, to będziesz pracował chętniej, prawda? Psy co prawda nie stawiają sobie długoterminowych celów, bo są tu i teraz. Jeśli możemy mówić w ich kontekście o celach, to zawsze dążą one do tego, by osiągnąć przyjemność, ale tego nie planują. Zanim jednak skupią się na przyjemnościach, muszą czuć się bezpiecznie. A to właśnie możliwość wyboru daje poczucie bezpieczeństwa, pewność siebie, poczucie decyzyjności. Jeśli mu to zapewnimy, świat stanie przed nami otworem. Wracając do celów. Dla psa celem treningu jest miłe spędzanie czasu ze swoim opiekunem. Zabawa. Psy nie planują, żyją chwilą i biorą garściami. Od planowania jesteśmy my, bo trening wymaga właśnie planu. Nie czasu, a planu. Bez niego nie ruszymy. Musimy wiedzieć, do czego dążymy. Dobry plan to aż według mnie 80% sukcesu. Samemu ciężko jest wymyślić plan treningowy, dlatego chcę zaproponować Wam gotowe rozwiązania. Przewodnik, który prowadzi nas za rękę, to skarb, nasz drogowskaz. Kiedy odkrywamy nowe tematy, zwykle czujemy się zagubieni, dlatego też warto korzystać z materiałów edukacyjnych przygotowanych przez doświadczone osoby.
Dlatego też tak wielką popularnością cieszą się plany Ewy Chodakowskiej, któż z niej nie korzystał. Wśród tych osób, które chcą schudnąć, czy tak wiele osób decyduje się na wycieczki z przewodnikiem. To daje poczucie bezpieczeństwa i świadomość, że wybrałeś już ścieżkę, którą chcesz podążać. Tą ścieżką ktoś już szedł, jest wydeptana, jest bezpieczna. Nie musisz błądzić, idziesz po prostu naprzód. Nie potrzebujesz niczego więcej. Powiedzmy, że mamy już plan. Co powinien zawierać? Każdy plan musi być ułożony indywidualnie, ale pokrótce opowiem Wam, na co zwracać uwagę. Krótkie sesje treningowe to klucz do sukcesu. Pamiętajcie, do wielkich celów najlepiej dochodzi się małymi kroczkami. Czas i tak upłynie. Długie treningi nie doprowadzą nas do celu. Sama nienawidziłam w klasie siedzenia, słuchania żmudnych wykładów. Naukę należy zacząć w miejscu, gdzie jest przestrzeń na przyswajanie nowych umiejętności. Pies, tak jak człowiek, musi mieć warunki do nauki nowych rzeczy. Dopiero jak nauczymy się nowych rzeczy, to warunki nie będą robić już na nas takiego wrażenia. To się nazywa generalizacja. Tak samo z psami. Musimy zarządzać warunkami, w jakich ćwiczymy. Poprzeczkę zawsze zdążymy podnieść. Wiele osób za bardzo się spieszy i szybko zniechęca. Pies nie rozumie, się frustrujemy. Chcemy wielkiego progresu w krótkim czasie, ale przecież to sam proces może być celem. Większość podstaw możemy, a nawet powinniśmy zrobić w spokojnych warunkach, w dużym parku, w domu, w ogrodzie, na dużej łące. Na wyzwania i skomplikowane ćwiczenia jeszcze przyjdzie czas. Oczywiście jednym z celów może być praca w dużych rozproszeniach, do tego dążymy. Ale żeby pies to ogarnął, to musimy najpierw poznać każde z tych rozproszeń, nauczyć się przy nich pracować. Pamiętajcie, krótkie sesje, dużo sukcesów, ma być po prostu fun. My ludzie możemy stawiać sobie różne cele treningowe, już o tym mówiłam. Dla psa głównym celem jest zabawa, pamiętajcie o tym. Jemu nie zależy na osiągnięciach, na medalach, on chce spędzać z wami fajnie czas. Tylko tyle i aż tyle. Co możemy zyskać? Psie sporty mogą nas nauczyć, jak żyć z psem. Nauczą nas też dostrzegania detali, nagradzania psa za jego starania. W życiu zbyt często wzmacniamy psa za to, czego nie chcemy, żeby robił. Często mówimy nie, choć on tego nie nie rozumie. Łatwiej powiedzieć psu, co zamiast tego nie ma zrobić. Nauczyć go, czym jest tak, które prowadzi do nagrody. Dzięki psim sportom możemy realizować się wspólnie z naszym psem.
My możemy poszerzać horyzonty, realizować cele, a pies stawać się coraz pewniejszy, rozwijać swoją sprawność. Podczas treningów sportowych pies uczy się, że powinien być wyczulony na nasze polecenia w atmosferze wysokich emocji, pobudzenia lub środowisku, które nie jest sprzyjające do wykonywania poleceń. Psie sporty to czasem adrenalina dla obu stron. To uzależnia. Jeśli chcemy mieć maksymalną skuteczność w pracy z naszym psem, oboje musimy czerpać z tego frajdę. W psich sportach to my jesteśmy dla psa przepustką do magicznych, najfajniejszych rzeczy. Pies nie tylko będzie umiał wykonywać dane polecenie, ale będzie chciał je wykonać. Umiejętności to nie wszystko. Nauczyć psa czegoś nowego jest łatwo. Chodzi o to, żeby chciał, a to jest najważniejsze. Psie sporty dają nam możliwość przynależności do grupy. Dają uczucie, że nasze wspólne działania prowadzą do realizacji celów. Pies realizuje swoje potrzeby, my osiągamy wyznaczone cele. W psich sportach jesteśmy w stanie wykorzystać naturalne instynkty psa, chęć pogoni, chęć polowania i sprawić, aby pracowały nie przeciwko Wam, ale aby Wam służyły. Wystarczy tylko odpowiednio pomóc psu wykorzystać jego naturalne zdolności, nauczyć go, jak może je rozwijać i czerpać z nich satysfakcję. Psy to istoty społeczne, dlatego tworząc team jesteśmy w stanie skutecznie wpływać na psa. Pies musi jednak wiedzieć, że może na nas liczyć, że jest z nami bezpieczny i że to z nami jest najlepsza zabawa. Pies wie, że grupa społeczna pozwoli mu osiągnąć więcej, jednak to naszym zadaniem jest pokazanie naszemu psu, że jest ważnym członkiem naszego teamu. Wspólnota daje poczucie bezpieczeństwa, a wspólne działanie przynosi satysfakcję i spełnienie. Dla psa bycie członkiem grupy społecznej jest bardzo ważne, ale najpierw musi poczuć się jej ważną częścią. Psie sporty zdecydowanie to umożliwiają. Dobry trening daje psu tyle dopaminy, co pogoń za wiewiórką. Możesz uzależnić swojego psa od wspólnych treningów. Możesz sprawić, że wspólne treningi z twoim psem będą czasem dla ciebie i twojego psa, na który będziecie czekać z ekscytacją i na tym zbudujecie relację opartą na wspólnych celach, na byciu teamem, z którym poczuje on więź i zrobi dla niego więcej niż dla siebie. Powiem Wam szczerze, że uwielbiam tworzyć dla Was materiały edukacyjne na temat psich sportów i widzieć, jak łapiecie tą wspólną więź z Waszymi psami, jak odkrywacie się w sobie pasję do działania z psem.
Chciałabym Wam pomóc czerpać z tego jeszcze więcej. Moją misją jest propagowanie psich sportów wśród opiekunów i pokazywanie, jak wiele frajdy może to wnieść, jak bardzo zmienia to postrzeganie własnego psa i relacje z nim. Aby Wam to umożliwić, już w piątek, 11 listopada, będę otwierała przedsprzedaż mojego nowego kursu Akademii Psich Sportów. W programie znajdziecie m.in. podstawy budowania motywacji, sygnały nagród, podstawy rozgrzewki przedtreningowej, przynoszenie i puszczanie zabawki, obieganie tyczki w obie strony, dostawianie do nogi, wchodzenie na przedmioty obiema i czterema łapkami, naukę czekania, naukę zostawania na miejscu, tak zwane grzeczne czekanie, planowanie treningów, podstawy fitnessu, podstawy noseworku, podstawy obedience i Riley O oraz podstawy frisbee, a także podstawy dog dancingu, tropienia i o wiele, wiele więcej. Z okazji rozpoczęcia zapisów w piątek 11 listopada o godzinie 20 zorganizuję również webinar na żywo na temat psich sportów, na który Cię serdecznie w tej chwili zapraszam. Kliknij link w komentarzu lub w opisie, aby się zapisać na listę oczekujących na zapisy oraz na webinar. A tymczasem pokażę Wam, jak zrobić obiecany target ręki ciągły, który bardzo się przydaje do ustabilizowania psa w pozycji, do tego, żeby przynosił zabawkę w przyszłości do ręki, czy chociażby nawet w podstawach treningu medycznego, czy do jakichś elementów, jak na przykład dostawianie do nogi w obedience. Warto tego nauczyć, jest to pewne wyzwanie, które mam dla Was i zobaczcie, jak to wygląda. Przez długi czas budujemy tak zwany Disneyland przy dłoni, co oznacza, że wydajesz smaki jeden po drugim przy otwartej dłoni, tak jak tutaj Monika pokazuje. Ten etap trwa długo, aż zobaczysz, że pies po prostu czeka przy tej dłoni na kolejne serie smaków. Powodzenia, pa!